To jest mój fioneczek, ogoneczek. Jest ze mną od urodzenia. To jest jakieś trzynaście lat. Jest chory na białaczkę. Mam go oddać do kociarni. To wszystko staje się dla mnie tak ciężkie, że ja naprawdę nie chcę żyć. Do jasnej anielki nie chcę przeklinać. Nie chcę żyć. Chcę umrzeć. Jeszcze raz. Chcę umrzeć. Nie jestem w stanie powiesić się. Nie mam na to siły. No ale rozstania z tymi zwierzętami został ogoneczek tatusiowy, pioneczek, mój, mój piękny pioneczek, mój, mój, mój piękny. Tak jakbym zdradzał, ale ma mieć mnie, nie, nie, to jest badania. Ma białaczkę, wczoraj byłem na testach. Tam ma szansę na jeszcze leczenie i dłuższe życie. Ale dla mnie życie nie ma do jasnej anielki znaczenia, słyszycie? Sam sobie te życie też skomplikowałem bardzo strasznie. Poprzez wszystkie problemy finansowe, jakie są i tym podobne rzeczy, poprzez niejaką Marzenę czuwałem. Ale o tym jeszcze przed śmiercią opowiem. Tak, między innymi przez Marzenę czuwała. Ale o tym opowiem. Wszystko co do joty. Od moszczenicy z detalami po to, co się stało. Ale nie ulega wątpliwości, że w dużej mierze sam sobie jestem winny sytuacji, w jakiej się znalazłem, i tragedii. Mój pioneczek, tatusiowy, a pioneczek malutki. To jest pożegnanie. Ale ja na pewno skończę na cmentarzu bądź szpitalu psychiatrycznym, bo ja tego nie zniosę. Dla mnie to jest ponad normę, ponad, ponad normalne, możliwe życie. Mój pioneczek, ogoneczek tatusiowy. Pożegnanie z Fionkiem. Ma przyjechać pani Beata po niego i zabrać go. Ale ja przypłacę to wszystko, wszystkie te zdarzenia własną głupotą. Muszę po prostu zdechnąć, chcę zdechnąć. Tu jest jeszcze tata Duda moja, tata Duda, tatusia, taka tata Dusia, malutka, tyś tata Dusia moja kochana, moja, moja tata Dusia, moja, moja tata Dusia.
To jest, czuję ból, przeogromny ból. Chodź jeszcze pokaż tatusiowi. Mój chłopczyk, kochany tatusiowi. Mój ogoneczek malutki. Mój ogoneczek mój. Mój kochany ogoneczek. Mój śliczny. Niedługo ja się będę żegnał. Na zawsze. Cholera jasna. Co? Gdzie jest ten Bóg? Czemu mnie nie chce uśmiercić? Nie bądź taki gnuśny. Rusz się, zrób coś, Boże. Nie chcę żyć. Powoli, powolutku mam umierać. Powolutku. W bólach i cierpieniu. Ja tego nie zniosę, naprawdę. To jest ponad moją wytrzymałość psychiczną. Pozdrawiam Państwa serdecznie, nie czujecie się zgorszeni, ale ja naprawdę nie jestem w stanie normalnie już funkcjonować. Pozdrawiam.